Ja o niebie, ty o chlebie. Tym zwrotem bardzo często podsumowujemy pewien błąd w komunikacji, kiedy nasz rozmówca niezainteresowany treścią naszej wypowiedzi wprowadza zupełnie nowy wątek. W perspektywie naszego życia rzeczywiście bliżej nam do chleba niż do nieba. O chlebie częściej mówimy, na chleb zarabiamy, o ten chleb zabiegamy. Niebo nie jest aż tak bardzo popularne. Tymczasem dzisiejsza uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w jakiś sposób łączy te dwie rzeczywistości. Możemy mówić i o niebie, i o chlebie. Maryja, która jest przedstawiona w wizji Apokalipsy świętego Jana, ukazuje nam właśnie tą niezwykłą harmonię tego, co jest ziemskie, z tym, co jest niebiańskie, z tego, co jest przyrodzone, z tym, co jest nadprzyrodzone. Widzimy konkretną kobietę z historią życia, z imieniem, ale towarzyszą jej nadprzyrodzone elementy. Księżyc pod jej stopami, wieniec z gwiazd 12. To właśnie takie elementy, które wskazują na niebo. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny tak naprawdę jest potwierdzeniem obietnicy zmartwychwstania. Jezus pierwszy wraca do nieba, ale zabiera nas ze sobą, począwszy od swojej matki. Niebo rzeczywiście jest celem naszego życia. A kiedy chcemy mówić o chlebie właśnie w dniu dzisiejszym, warto zauważyć starą tradycję święcenia ziół właśnie 15 sierpnia. Legenda głosi, że po otwarciu grobu Maryi uniósł się zapach ziół i kwiatów. Właśnie te zioła, które przynosimy do poświęcenia do kościoła, są znakiem tego, że jeżeli tak jak Maryja będziemy żyć z Bogiem i dla Boga, wówczas podczas naszego ziemskiego życia nie zabraknie nam powszedniego chleba. Ten nasz świat doczesny będzie także znakiem Bożej dobroci i miłości w oczekiwaniu na pełnię życia w Królestwie Niebieskim.